W piątek odbyły się jawne posiedzenia tej Izby, w których były rozpatrywane protesty dotyczące obwodowych komisji wyborczych, w których przeprowadzono oględziny kart do głosowania po drugiej turze wyborów prezydenckich.
Mhm.
No i faktycznie ta Izba uznała, że były tam nieprawidłowości, ale że one nie miały wpływów na, wpływu na ogólny wynik wyboru. To nie ma znaczenia, czy to były pomyłki, czy to było celowe działanie. I to już jest kwestia postępowania prokuratorskiego, bo prokuratura się będzie tym zajmować.
No tak, no bo tam już jest karne.
Natomiast ewidentnie jest tak, że no po tych, po tych posiedzeniach piątkowych, przypominam, że to nie są orzeczenia, to są opinie. To opinie potrzebne do tego, żeby ostatecznie Sąd Najwyższy wydał, wydał swoją decyzję dotyczącą ważności lub nie wyborów prezydenckich.
Mhm.
No ale chyba jest tak, że tutaj nie mamy się raczej spodziewać żadnych sensacji.
Nie, ja bym się raczej nie spodziewała sensacji, takie opinie Sądu Najwyższego i to trochę niezależnie od tego, czy chodzi nam o tę izbę, czy o Sąd Najwyższy w przeszłości, kiedy jeszcze izba nie istniała, albo kiedy jeszcze nie orzeczono, że izba nie jest sądem, bo zawsze są protesty i zawsze mniej więcej podobnie brzmi opinia Sądu Najwyższego i to od osiemdziesiątego dziewiątego roku mamy z tym do czynienia. Zazwyczaj sąd mówi tak, owszem, w tej i tej komisji były nieprawidłowości, ale nie miało to większego wpływu na wynik wyborczy. Więc prawda, no niestety i pewnie będzie to duży zawód dla bardzo wielu, nie tylko naszych słuchaczy, ale przede wszystkim wyborców. To nie jest tak, że to jest pierwszy raz, kiedy są wątpliwości i to nie jest tak, że my od osiemdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące dwudziestego piątego dokładnie znaliśmy wynik wyborów, a tym razem pierwszy raz tego wyboru, tego wyniku dokładnie nie znamy.